Witam w programie Aga czyta tutaj. Dzisiaj książeczka o transporcie, ciężarówka. Tekst Katarzyna Campbell, ilustracje Marek Szal, wydawca Jafi spółka z o.o. Ciężarówka. Nie był wcale to przypadek, że kierowcą został Radek. Marzył przecież już w zerówce o prawdziwej ciężarówce. Zawsze zanim w trasę ruszy, dobrze pojazd sprawdzić musi. Światła, olej i powietrze, bo jak jeździć, to bezpiecznie. Ciężarówka raźnie warczy, mknie paliwo dziś dostarczyć. Doczepiona doń cysterna wypełniona jest do pełna. Wnet do celu dojechali, Radek już na stacji paliw. I z cysterny do zbiornika poprzez wąż paliwo znika. Radek musi na budowę rury zawieźć dziś stalowe. Zaczepiona jest przyczepa, wszystko sprawne, można jechać. Dojechali w mig na placyk, dźwig był gotów już do pracy. Sprawnie Radek nim kierował, rury szybko rozładował. Rankiem zepsuł się traktorek. Jedno kółko. Dziś miał chore. Do garażu na lawecie. Ciężarówka go zawiezie. Radek ciągnik tam zostawił. Pan mechanik część naprawił. Traktor jeździ doskonale, nic nie boli go już wcale. Dziś do sklepu jest dostawa. To dla Radka łatwa sprawa. Widlak dzielnie wnet pracował, z magazynu woził towar. Na naczepie ciężarówki Radek zawiózł w mig lodówki. Swoją pracę Radek ceni i na inną nie zamieni.